No witam, kolejna część, kurwa, jakichś spierdolonych akcji, które zebrały się przez cały rok albo więcej, bo mi się nie chciało, kurwa, sklejać i tego robić. <laughs> Lol. No, także zapraszam do oglądania tego cyrku.
Hecarim tu jest, ale heca, nie ma mnie.
Heca, bo wiecie, bo Hecarim. <laughs>
A nie, na to nie wpadłem, ale kurwa dobre. No zostaw mnie, kurwa, koniu pierdolony, kobyło cwelu. Kobyło. Kamila to nie wiem, co robi, kurwa. Jej stara to kurwa i ojciec to kurwa. Nie no, gra się na poważnie się przegrywa, gra się na...
Pierdol się. No co to jest? Ja pierdolę. Chłop z nikiem kochany Kacperek, nie, Kicperek. No zdyma. Ale tam jest triple kill. Jak zaraz tam rakietę puszczę. Pa, kurwa rakieta! Puu. <laughs>
Kurwa, no i czemu pętę zajebałaś, pizdo?
Sorry.
Smok za 50.
Dobrze, tak wleci.
Aż się uśmiechnąłem.
Ja też.
Dobra, ten Xerath jest jebany w dupę. Zostaw mi go, on jest mój.
Asystkę.
No ty kurwiszonie.
No asysta miała być, no. A to, że ty nie umiesz wyliczyć damage'a i...
Asystę to miał twój wujek, kurwa, w twojej matce, jak powstawałeś.
<laughs> Nie. <laughs> Nie wiem.
Jakim chujem on mnie oszukuje, ty?
LSPD, kurwa.
<laughs> Jest na 30. Co jest, ty? Ile z tego e? Aż się podniosłem z fotela, kurwa, z wrażenia. Chłop nie dość, że kurwa, zapierdala jak pojebany, to jeszcze kurwa z tą swoją blondową rękawicą tak mi penetruje odbyt, że nawet kolana mi ugina i nie mogę szybko biegać, kurwa, dlatego.
Żeby śmieci.
Ladder room, ladder room.
<laughs>
O kurwa, skok, magik.
Connector maybe.
<laughs> Skok z okna.
Ja pierdolę.
Some budget.
Of course.
No, opowiadający grę.
Somebody once told me the world is gonna roll me. Na, ni, na, ni, na. Zakręciłeś się jak włos na nieogolonych jajach, wychodzisz zaraz tam z powrotem.
Everyone already dead and on CT spawn.
Zabijasz jak szef, cofasz.
Jak w Matrixie omijasz kulę.
Idziesz na longa, nie lękasz się. Jesteś kurwa totalną sigmą, wchodzisz tam. Idzie tu, idzie tu.
Dawaj,
Can you drop me? Daddy. Ja nigdy nie rozumiem, jak można pić kurwa Desperadosa i Somersby za 5,50.
Tragiczny.
No to, słuchaj, to jest kurwa.
Można?
Lepiej żubra za 2,20.
Jakbym miała jeszcze drugi.
Kurwa, kuchenkę miałem włączyć. Ja pierdolę.
Zastanawiam się, można dać.
Ja pierdolę.
Kurwa, ammo. O, o!
Dawaj, dawaj.
Dodge, o! Żyje? Żyje.
Dawaj go!
Kurwa, ale tu go nie...
Ogień, ogień!
Skończyła mi się podpłat.
Co ty masz za sensa?
0,92.
Paka, paka!
Jak to mi się?
To była akcja roku. Odbicie bombsite'u. Patera.
Dobra, dawać tego mida. Dobra.
Ja pójdę do
Cztery.
Się kolega kurwa rozkręcił.
Auf der Heide blüht ein kleines Blumelein.
Co tu się dzieje?
Das heißt, so gekippt, pam, pam, pam. Auf der Heide blüht ein kleines Blumelein, pam, pam, pam. Und das heißt, pam, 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 Erika.
Ja widzę, ja widzę.
Kurwa, loda ci zrobię. Ja pierdolę.
Jest w oknie jeden. Przynajmniej był.
They're like close here.
Spray on A.
Ja sobie podejdę pod C i tu będę stał. Jak cipka.
A! Nie wiem, ja pierdolę. Ej, nie, to już jest pech.
Sports. I jedziemy na lama.
Ty no, wyruchaj nam spajka.
Dobry dzień matki.
Enemy remaining.
No co ty? Nie żyje ten śmieć.
No, ty on nic nie widzi.
Eee.
Kurwa, nic nie widzę.
Idą tylko prawo.
Ty, ejsik drugi.
Spike down mid.
Popcorn!
Dwa pod rząd.
Spike down B.
Leży jeden.
Jeszcze jeden.
Leży drugi. Leży trzeci na fleszu.
No nie, no kurwa. Ja się w to nie pyknę, nie?
Czy ja nie jestem niesamowity?
Czy ja kręcę Bonda? Dokładnie. Co ty robisz? Co ty się kurwa całujesz z butlą?
Widziałeś kiedyś filmik ze słoikiem?
<laughs> Nie, nie widziałem.
To może i lepiej.
To może i lepiej mówisz.
Mm.
Chciałem pilnąć, żeby ci pomagać, stary.
Nie wiem, ale idę Blue Cane'em. Mam wyjebane.
Gangplank.
No tym to mi kurwa nie pomożesz. Przecież ty idziesz mida, debilu.
No wiem.
Aha. I miałeś KT open, takie papiery i ty idziesz gangplankiem.
No, będę walił bombę z beczki.
Sywalnie kurwa bombę w ścianę głową.
Miau, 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 miau.
Kurwa zamkniesz pizdę czy nie zamkniesz?
Baby.
What's your name? Nikki. What's your name? Roberto.
Jeszcze 2 kile i mój żółty wyjdzie z dziesiątki.
Ja ostatnio wyszedłem z 12.
Bez Ignite'a.
Kha'Zix do was chodzi. Geronim się spierdalaj, Kha'Zix.
Dobra.
Gór, gór. Ja pierdolę.
No co? Dobrze.
Dobrze, Szymon, no Boże, Szymon, Konrad. Pan frajera, dobrze. Zajebiście.
No, zabiłeś go.
Już zadaję 7000.
Ja dole. O stary, ale mnie wyjechałeś kurwa.
Chyba nie idziemy, zapierdalam.
Czoko.
I pojedę szlanku.
No i spierdalamy. Ja mam double buff, ale Kongo. I znowu R-kę. Leci, tu leci R-ka.
Kto do mnie wchodzi teraz? Geroń?
<laughs> Dobra.
Słyszysz? Geroń mówi, że tak nas.
Pa, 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 pa. <laughs> Trafił znowu!
Nie wierzę, kurwa.
Jemu już się nie chce.
Leci trzecia zaraz. Leci tu. Pa, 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 pa!
Ciasna. O ty kurwa, nie będzie Niemiec pluł nam w twarz.
Dobra, pa, ja robię tego place'a.
Metalny ora.
O kurwa.
Bij Samirę!
Biorę, biorę Eldera.
Włóż go do buzi, kurwa.
Pyk. I jeszcze jest gold. O, ja
Żeby bazę było bronić.
Mam go.
Czemu przycinaj się?
Kurwa, nie wiem. <laughs> Pojebało mnie.
Zapomniałem. Katarynę.
Nie merki. Dzika. O! V12 trash.
Kurwa, ale on to robi.